Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Czy Jezus pozwala lekceważyć Boże prawo? Nie. Po prostu pokazuje, że trzecie przykazanie nakazujące świąteczny odpoczynek to w pierwszym rzędzie sprawa dobra człowieka, nie ślepego posłuszeństwa literze Bożego prawa. Jeśli jego przestrzeganie jest też oddawaniem Bogu czci, to właśnie ze względu na szacunek dla człowieka, którego praw Bóg tym przykazaniem broni. Nam, podobnie jak faryzeuszom oskarżającym głodnych, że chcą w szabat zjeść, też czasem grozi religijny formalizm. Trzymanie się litery Bożego prawa bez oglądania się na jego ducha. Ale grozi też postawa odwrotna, że dla doraźnego, rzekomego dobra człowieka poświęcimy jego dobro prawdziwe. Jak nie pobłądzić? To nie takie trudne. Wystarczy, pamiętając o przykazaniach, pamiętać też to, co o ich rozumieniu powiedział Jezus.